Hej, witam na kanale Surreakturpat. Mikołaj powrócił i doradził mi, abym opowiedział kolejną historię z życia! Historię z życia! Historię z życia! Życie, życie się nie pisze przez R Z, tylko L Z z kropką, debilu, w ogóle jak mogłeś tak napisać? O kurde, serio? Wybaczcie mi moją pomyłkę, po prostu nikt nigdy nie zaznajomił mnie z taką koncepcją, że życie pisze się przez Z z kropką. Tak samo jak niektórych ludzi nikt nigdy nie zaznajomił z koncepcją sarkazmu i ironii. Kiedy pod ostatnią historią z życia napisałem słowo życie przez R Z, nawet do głowy mi nie przyszło, że znajdzie się choć jedna osoba, która nie załapie od razu, że to jest taki żarcik. A znalazło się aż kilka osób, które poprawiały mnie, że życie pisze się przez Z z kropką. Oczywiście pod ostatnią historią z życia to było tylko parę komentarzy. Jeśli chodzi o ich czytanie, to byłem głównie zainteresowany tym, czy ludzie będą chcieli więcej historii z życia, może mniej. I po przewertowaniu ich wszystkich, przeczytaniu i dokładnym przestudiowaniu wiem już jedno. Nie mam pojęcia, czy ludzie chcą więcej, ponieważ były może dwa, trzy komentarze o treści ej, to jest spoko, weź, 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 zrób więcej. Były może dwa, trzy komentarze o treści eee, historyjki z życia, nudne takie, nie, nie, nie. Pozostałe sześćset komentarzy to było kogo przypominam i co ma się kręcić w rogu. Ponieważ ostatnio kręcił się dżem, e, prośby o to, aby coś konkretnego kręciło się w rogu, stały się dosyć popularne. Pomyślałem sobie, ej, jeśli wybiorę którąkolwiek, to cała reszta będzie rozczarowana, że ich propozycja nie znalazła się na filmiku, więc zamiast wybierać jedną, postanowiłem wybrać wszystkie. Więc teraz zamierzam czytać wszystkie komentarze proponujące rzecz, która ma się kręcić w rogu. Zaczynamy. W następnym odcinku niech się kręci radio, niech się kręci Nutella, Statua Wolności, Teletubiś, niech się kręci ciastko lub czekolada, masło, legitymacja w kącie, czekolada z legitymacją, Pikachu! A może się kręcić Gargamel? Niech się kręci Biedronka, kręcąca się kawaii laska z anime, kisiel truskawkowy, głowa surykatki, czekolada, kaszanka, pieseł, słoik Nutelli, ruda lama, kręcąca się macka, coś związanego z Pyrkonem, gruchacz, ciastko, kręcące się masło z twoich włosów, chleb, kręcąca się kupa, fioletowy aligator Nikodem z pączkiem na grzbiecie, cebula z flagą Polski, smutna żaba, unicorn żygający tęczą, ja sam, ja sam, moja głowa, ponownie teletubiś, kromka chleba, traktor i surówka, turpat, kabaczek, świnia lub pies zmieniające kolory, moja twarz, mord bez nosa, złoty przycisk YouTube, głowa Rajto z Death Note'a, kotek, pingwin Gienio, Pikachu na mojej głowie, jednorożec albo naleśnik, moje włosy, ja sam, Illuminati, Delma, Turpat, ciastko albo sok z kaktusa, kurkuma, król Julian, chipsy Lay's o smaku paprykowym, ja sam, ja sam, turpat, kromka chleba, legitymacja, ja sam, ja sam, majonez.
Twarz Maceda, jednorożec robiący tęczą, moja głowa, topiona czekolada, banan, Hatsune Miku z porem, ziemniak, pierogi, czekolada, żelki z Biedry, znak Biedronki, Adolf Hitler.
A w zasadzie na koniec, i to już jest taka moja osobista propozycja, a gdzie to słynne posłuchajcie opowieści? Okej, dajcie to.
Posłuchajcie opowieści. Hej, hej, a ho! Co ładunek grozy mieści. Hej, hej, a ho!
Zanim zaczniemy naszą podróż w czasie, pragnę tylko rzucić takie hasło, że ta historia może być troszeczkę poważniejsza. Pamiętam, jakby to się działo dosłownie parę lat temu. Prawdopodobnie dlatego, że działo się to parę lat temu, kiedy to byłem w trzeciej klasie liceum. Czyli wiadomo, matura, największa kartkówka w życiu. Egzamin dojrzałości to był wówczas temat numer jeden. Dzisiaj ledwo pamiętam, że coś takiego istniało. A co się dzieje sto dni przed maturą? Bal studniówkowy. Każda klasa maturalna miała przygotować coś, co pokaże na studniówce. Moja również i wystawiliśmy dwie rzeczy. Przedstawienie i film. Mogę się tutaj pochwalić tym, że przedstawienie było mojego scenariusza. W skrócie był to sketch składający się z kilku scenek przed maturą. Jedna na przykład scena, która zaczynała przedstawienie, to było takie, że wszyscy sobie siedzą razem na krzesełkach, a ja coś tam wchodzę i gadam jak Krystyna Czubówna, opisując środowisko szkolne, jakby to była jakaś dzika puszcza, wiadomo, dzikie zwierzęta, ten gatunek ucznia i tak dalej. Inna scena przedstawienia pokazywała na przykład rozmowę przed maturą z matematyki. Wrzuciliśmy wszystkie możliwe, trudno brzmiące matematyczne wyrażenia, które w połączeniu nie miały żadnego sensu, ale miały brzmieć skomplikowanie dla laika. Pokażę wam teraz w ogóle na ekranie parę zdjęć z tego, jak właśnie moja klasa to odgrywała. Wybaczcie, jeżeli kręcące się przedmioty mogą wam nieco zasłaniać, ale cóż, nie ja o nie prosiłem. <laughs> Hehehe. Przejdźmy do kwestii filmu. Moja klasa, a w zasadzie dwie osoby, wpadły na spoko pomysł, spoko pomysł naprawdę, żeby zrobić teledysk do Happy Pharrella Williamsa. I to był duży trend w tamtym czasie, może pamiętacie, że wszyscy robili swoje wersje teledysku Happy, po prostu leci sobie muzyczka Pharrella Williamsa Happy, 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 a ludzie na teledysku są w różnych lokacjach i tańczą i są szczęśliwi, są happy. I nasza klasa uznała, hej, zróbmy to, ziom! Pomysł wziął się stąd, że dwie koleżanki nieświadomie załapały się do berlińskiej wersji Happy. Po prostu Berlińczycy sobie w Berlinie kręcili swoją wersję, a one akurat były w Berlinie i dały się złapać na kamerę, totalnie niechcący. No i właśnie chyba właśnie stąd się wziął pomysł, ej, zróbmy naszą wersję teledysku do Happy. Udało się załatwić, żeby pomógł nam profesjonalny kamerzysta i umówiliśmy się o określonej godzinie w miejscu zwanym Wałami Chrobrego. Ja oczywiście zaspałem, y, obudził mnie telefon mówiący: ej, gdzie ty jesteś, kręcimy teledysk, a ja o kurde. No ale udało mi się jakoś w pół godziny tam dotrzeć. Na miejscu okazało się, że część klasy nie przyszła, no ale trudno, zaczęliśmy kręcić, po prostu ustawialiśmy się w różnych miejscach, zaczynaliśmy tańczyć. Było naprawdę fajnie i myślę, że wyszło spoko. Pomogło to, że nasz kamerzysta był ogarnięty w tym, co robi. My sobie tam praktycznie tylko tańczyliśmy, ustawialiśmy się. W skrócie efekt był taki, że powstał fajny teledysk Happy, do którego osobiście nie mam żadnych zastrzeżeń. Pokażę wam go teraz na ekranie. Wybaczcie, jeżeli kręcące się przedmioty totalnie wszystko zasłonią, ale nie ja o nie prosiłem. A tak na serio to nie wiem, czy moi koledzy i koleżanki z klasy chcieliby, żeby tak pokazywać ich wizerunek, więc kontynuując naszą historię, wyszedł fajny teledysk, dobrze zrobiony. Obok przedstawienia pokazaliśmy go na tej studniówce. Myślę, że się spodobał. Wszystko było spoko. Do dziś uważam, że to przedsięwzięcie wyszło nam na piątkę z plusem. Problem pojawił się około miesiąca, może pół miesiąca potem. Otóż jedna z gazet internetowych Szczecina, mojego miasta, opublikowała artykuł właśnie na temat teledysku Happy, w którym właśnie pojawił się nasz klasowy teledysk, aczkolwiek artykuł był bardziej o tym, co zrobili studenci Akademii Morskiej. Oni też zrobili swoją wersję Happy i właśnie o tym był artykuł, że hej, studenci sobie zrobili swoją wersję Happy i przy okazji był też link do naszego filmiku o tym, że także swoją wersję Happy zrobili uczniowie tego, tego liceum. No i teraz takie, o kurczę, spoko, fame, nie? Jesteśmy w internetowej gazecie, spoko, spoko, ziom, nie? Ale jednak troszeczkę ta radość, przynajmniej dla mnie, lekko opadła, kiedy zeszło się do komentarzy. Było trochę pozytywnych komentarzy, ale głównie to był hejt. Ludzie hejtowali, wyzywali, używali takich i takich epitetów. Ogólnie wobec zarówno nas, jak i tamtych studentów. Część osób ogólnie narzekała na to, że o, nie potraficie zrobić nic oryginalnego, bo już milion osób zrobiło takiego teledyska, a wy tylko kopiujecie. A tak w ogóle to co to za beznadziejna praca kamery? Dlaczego tu są ucięte nogi? Po co w ogóle coś takiego zrobiliście? Więc część hejtujących komentarzy dotyczyła tego, że o kurde, nie, nie jesteśmy oryginalni, bo ktoś już to zrobił, my tylko skopiowaliśmy pomysł i zrobiliśmy go w naszej wersji. Najwięcej komentujących, wiecie czego się czepiało? Chyba im się nie spodobało przesłanie naszych teledysków, czyli bądź happy, bądź wesoły, bądź radosny. Ludzie autentycznie wkurzali się, byli wręcz rozsierdzeni tym, że grupa młodych ludzi, dwie grupy młodych ludzi, zebrały się i postanowiły sobie chwilę potańczyć do teledysku, który ogólnie zrobić filmiki o tym, że hej, bądźmy radośni, cieszmy się, cieszmy się życiem, nie? I odniosłem takie wrażenie, że naprawdę część komentujących wkurza przede wszystkim nasza radość. No ja wiem, że jest coś takiego w ludziach, że
Jeżeli ktoś jest bardzo ma zły humor, to tak średnio chce patrzeć na ludzi, którzy mają dobry humor. Sam osobiście czegoś takiego czasami doświadczałem i muszę powiedzieć z pełną szczerością, że te komentarze, one mnie trochę zasmuciły, ale to nie dlatego, że o nie, ktoś nas hejtuje, nie, komuś się nie spodobała nasza praca. Nie, nie, ja uważam, że nasz teledysk był dobry i nic tego nie zmieni. Smuciło mnie to przede wszystkim, że jest tyle ludzi, znalazło się tyle ludzi, których tak wkurza sam fakt, że druga istota ludzka może być radosna tak bez powodu. Oczywiście jeszcze były komentarze w stylu z takim mniej więcej przesłaniem: no kurde, jak wy młodzi dorośniecie, to wtedy zobaczycie, że życie jest złe, że życie jest wstrętne i ohydne i nie ma co się cieszyć, bo co chwilę dzieje się coś złego. Źli są politycy, zła służba zdrowia, kurde nie, nie ma co się cieszyć w życiu i wy zobaczycie.
Naprawdę odczułem, że takie jest mniej więcej przekaz wielu z tych komentarzy. Autentycznie ludzie piszący komentarze z takim przesłaniem, że choćby przez chwilę bycie radosnym bez powodu to jest w ogóle jakaś anomalia, nie wiem, może jest, i że to jest coś złego. Byłem smutny. Byłem smutny, że znalazło się tylu ludzi, którzy hejtowali samą koncepcję cieszenia się życiem. Ale wydaje mi się, że oni pisali takie rzeczy przede wszystkim dlatego, że sami byli nieszczęśliwi w swoim życiu. To byli ludzie, którzy mieli autentyczne, nieironiczne, niememiczne crippling depression.
Crippling depression.
Nie twierdzę, że należy dwadzieścia cztery godziny na dobę być happy i cieszyć mordę ze wszystkiego, ale naprawdę dwa filmiki po trzy minuty, w których grupka ludzi po prostu sobie tańczy, a w tle leci piosenka o tym, żeby być radosnym, to wystarczyło, żeby rozsadzić nerwy niejednej osobie. To trochę niedobrze o nas świadczy. O, o nas jako gatunku. Wolałbym, aby Homo sapiens nie szli w tę stronę. I tutaj jest właśnie moja prośba. Nie bądźcie jak ci komentujący. Próbujmy ogólnie patrzeć na życie troszeczkę pozytywniej. Może nie starajmy się traktować życia jak katorgę, bo jeśli nastawisz się na to, że życie to katorga, to twoje życie będzie katorgą. I to tyle. Fajnie, gdybyście podzielili się swoimi przemyśleniami i spostrzeżeniami w komentarzu, gdyż chętnie się dowiem, co myślicie. Oczywiście wiem, że tego nie zrobicie, ponieważ wszyscy tylko będą pisać, co, co ma się kręcić w następnej części historii z, z życia. A tak na serio to napiszcie w komentarzu, co wam się tylko podoba, ja i tak to wszystko przeczytam. Może nie na wszystkie komentarze odpowiadam, ale czytam na pewno wszystkie. Dziękuję, to tyle. To był Turpat. A teraz puszczę wam piosenkę, którą lubiłem, gdy miałem kilka lat, bo mogę. Na razie.
Jesteśmy jagódki, czarne jagódki, mieszkamy w lasach zielonych, zielonych. Oczka mamy czarne, buźki granatowe, A sukienki są zielone i seledynowe. A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody. A nasze czarne serca, czarne serca, biją nam radośnie, butarara bum. A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody. A nasze czarne serca, czarne serca, biją nam radośnie, butarara bum.